Koniec ważne. A ty widzę wpadłeś, znowu coś nie tak jest? Typie, przestań się
Siemano! Z tej strony Oskar Macuk i dzisiaj pokażę wam, jak upadać na łeb tak, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Pierwszym podstawowym elementem, jeżeli chodzi o w ogóle naukę upadania, jest to, żebyście zdali sobie sprawę z tego, że te wypadki i tak będą. Nie można tak skakać, że możecie być przyzwyczajeni, że wam się nic nie stanie i że będziecie uważać, że się nie wywrócicie. To tak nie wygląda. Wy musicie być pewni tego, że chcecie skoczyć czysto, ale musicie sobie zdawać sprawę z tego, że czasami są takie sytuacje, że coś się stanie i musicie się ewakuować, albo będziecie mieli wypadek tak czy inaczej.
Siatka.
Nie chcę powiedzieć, że musicie jakby na siłę starać się wywracać, ale chodzi mi o to, że musicie w głowie być ustawieni, że może coś takiego się zdarzyć. Bo bardzo wiele ludzi spotykam i oni mówią, że oni skaczą bez ochraniaczy, bo oni się nie będą wywracać. No takie gadanie głupot. Chodzi mi o to, że jeżeli skaczecie, to musicie brać pod uwagę, że może się coś zdarzyć, bo może wam się noga z pedała poślizgnąć, może wam się zerwać łańcuch, może wam się złamać ośka, może zdarzyć się milion różnych rzeczy, które spowodują to.
Jezu.
Jak wiecie, robiłem zresztą o tym film, że rozgrzewka jest mega istotna przed tym, żeby w ogóle skakać na rowerze i to jest jeden z elementów, dlaczego rozgrzewka jest istotna. W momencie, kiedy jesteście rozgrzani i rozciągnięci, dużo mniejsze jest ryzyko tego, że w ogóle będziecie mieli kontuzję podczas wypadku. Ale to jest jakby podstawa przed jazdą, więc rozgrzewać się trzeba zawsze. Poradnik do rozgrzewania w komentarzu na dole. Drugą sprawą jest to, że musimy wiedzieć, na jaki grunt skaczemy. My akurat mamy tutaj piasek, więc jest to chyba jedna z bezpieczniejszych form skakania. Co nie zmienia faktu, że na przykład tutaj jak ten piasek się ubije, to jak słyszycie, jest twardo i jak się walnie łbem, to niejednemu z nas wstrząs mózgu się zdarzył, tak jak tutaj koledze zza kamery.
Cześć, to ja.
Jest, mam to! Mam! O Jezu! Więc to też nie chodzi o to, że grunt wszystko zmienia. Więc jeżeli macie skocznię, na której zakładacie, że się będziecie uczyć skoczni, to albo róbcie ją z piasku, albo róbcie ją z gliny, ale powinna być rozkopana, że w momencie, kiedy upadniecie, o w ten sposób, to jest tak zwane upadnięcie testowe na pysk.
Jeszcze raz, bo trochę źle było <laughs> widać. Strasznego?
Nie, nie, jakby bo my to godzinami testujemy, trenujemy.
A tobie?
Kiedy czujecie się swobodni skacząc na to lądowanie ciałem, czyli na ręce, na nogi, tak żebyście po prostu nie bali się upaść, powinniście spróbować sobie zrobić kilka rzeczy z rowerem. Po pierwsze to, że musicie umieć schodzić z roweru, jeżeli jesteście w locie, czyli jeżeli lecicie, to najgorszą z najgorszych możliwych opcji jest to, że lecicie, panikujecie i nagle robicie tak. Dacie w rower, łamiecie się i ogólnie jest hardcore. Więc nauczcie się jednej zasady. Jedziecie sobie na rowerze i wyobrażacie sobie, że lecicie i dzieje się coś złego. Pyk i robicie tak.
I w pizdu niech leci. Niech leci przed was, niech leci daleko, ale niech leci jak najdalej od was, żeby się w niego nie zaplątać. Nie pod siebie, a nie wyskakujecie przez kierownicę, bo ja nie wiem, kto to w ogóle wymyśla, a tym bardziej nie puszczajcie rąk tak, żeby on po prostu zwisał. Przy bardziej złożonych sztuczkach typu 360 salto sytuacja się trochę komplikuje, bo jesteście w rotacji i ogólnie nie jest tak łatwo odepchnąć ten rower, ale wtedy stosujemy taką zasadę, że jeżeli lecicie na przykład 3/6 i już z jakiegoś powodu wiecie, że coś się skasztaniło, to też rzucacie go jakby pod siebie, ale w przeciwnym kierunku do rotacji, czyli jak robię salto, to ja go rzucam o tak i staram się dokręcić ciałem rotację, tak samo jak robię 3/6. Wiem, że nie dokręcę, rower rzucam tu, a ja się kręcę w tą, żeby jak najdalej od siebie go zawsze odepchnąć, bo najgorszą rzeczą jest to, jak rower spadnie, a wy w niego. Pro tipem, tylko to dla osób trochę bardziej zaawansowanych, czyli w momencie, kiedy schodzicie z salta, jest to, że jak eskapultujecie się z salta, czyli puszczacie ten rower pod siebie i dokręcacie, to w momencie, kiedy widzicie lądowanie, i to jest trudne, ale ja tak robię i mi to dużo razy pomogło, jak widzicie lądowanie, to skupiacie się na tym, żeby jak najszybciej po nim zbiec, uciec albo nawet się wyczołgać, bo jest duża szansa, że rower zza pleców skosi was prosto w łeb. Są dwa najczęstsze modele wywrotki, czyli albo przez kierownicę przodem, albo do tyłu. Do tyłu jest wersja dużo bezpieczniejsza i łatwiejsza do opanowania, bo w momencie, kiedy lecicie na tylne koło z jakiegośkolwiek powodu, to jak wciśniecie tylny hamulec, to jest duża szansa, że wam się koło zablokuje i was pociągnie naprzód. Może się zdarzyć tak, że nie macie hamulca, macie słaby albo już hamulec nie da rady i tak pociągnie was w tył. I tu jest cała sztuka, bo z jednej strony musicie zdecydować, czy, i tu jest doświadczenie, czy wyhamujecie jakby, czy uda wam się to wylądować, trochę skasztanić, ale wylądować, czy już nie warto tego robić i jak was ciągnie, puścić ten rower przed siebie. Bo jeżeli odpowiednio wcześnie puścicie rower, ja się postaram wam to pokazać, to jeszcze macie chwilę, żeby uciec. Czyli robicie tak, powiedzmy, pyk, ciągnie mnie na tył, puszczam rower, on leci, ja spadam na nogi. Drugą sprawą jest wypadanie przez kierownicę. To jest najniebezpieczniejsza opcja, najtrudniejsza do nauczenia, bo tak samo jak w leceniu na tylne koło trzeba było zdecydować, kiedy już jest nie warto ryzykować i próbować się ewakuować, o tyle sama ewakuacja jest też niebezpieczna. Wiemy, że już tego nie wyratujemy, bo albo nam się koło zacięło, albo już jesteśmy w takiej pozycji, że już na pewno nie da się nic zrobić. To możecie zrobić tylko jedną rzecz. Ja się tej rzeczy uczyłem, czyli jak już zdecydujecie, że wylatujecie przez to przednie koło, to musicie zrobić to w taki sposób, że jak lecicie tak, jakby wyskakujecie lekko przed rower nad kierownicą, ja zaraz wam to pokażę, i staracie się upaść na nogi, uginacie nogi, na ręce, szybko uginacie ręce i jak najszybciej się przetoczyć. Wow!
Ja wiem, że to jest stosunkowo trudne, ale jak walniecie tak o, to jest pewniak, że będzie hardcore. Więc musicie popróbować to, żeby upaść na nogi, na ręce i jak najszybciej się przetoczyć, bo jak się przetoczycie, to ten pęd, który się stworzy z przetoczenia, wytraci część energii. Kulturkowo, pyk i tak. Jak się nauczycie tego, to będzie wam łatwiej. Później możecie robić większe hardkorowe akcje typu pyk i uczycie się tego. Podsumowując, po pierwsze, pamiętajcie, że skacząc hopy, wypadek może się zdarzyć i to nie jest nic dziwnego. Musicie być pewni, że coś takiego się może zdarzyć. Druga sprawa. Jak lecicie na tył, najpierw kontrujecie hamulcem, jak wiecie, że się nie uda z hamulcem, puszczacie rower. Przód, wyskakujecie lekko przez kierownicę, ugięte nogi, ugięte ręce, jak najszybciej się przetaczacie, staracie się wytracić energię. Na przykład lecicie tak i nie wiecie, co zrobić w locie. To nie możecie tak wylądować, bo stanie się tragedia. Łapiecie za cokolwiek i odpychacie ten rower w pizdu. Rozgrzewka przed treningiem i odpowiednie przygotowanie na siłowni i ogólnie, nie musi być na siłowni, ale takie, żebyście to ciało mieli trochę, a nie, że tam chucherko albo świniak, nie?